Dzień dobry, nazywam się Ewa Zalewska-Kamińska, jestem psycholożką, psychoterapeutką psychodynamiczną i facylitatorką rozwoju w asyście koni. Dzisiaj chciałam poruszyć temat dwóch zjawisk psychologicznych, które dotyczą naszego ciała i naszego umysłu, a które wpływają na nasze życie i na sposób funkcjonowania w nim. Więc <clears throat> chciałam się porozmawiać o energii i o napięciu. To są takie dwa zjawiska, które kojarzą nam się z fizyką i które mają też oczywiście właśnie ten swój wymiar fizyczny, czyli wymiar cząsteczkowy, ale które również wyrażają się w naszym funkcjonowaniu, w naszym zachowaniu, w naszym sposobie bycia. Chciałam zwrócić Państwa uwagę na to, że rzadko rozmawiamy o zarządzaniu naszą energią albo o zarządzaniu napięciem, które w nas jest. Raczej mówimy, że odczuwam napięcie, odczuwam nieprzyjemne napięcie. Czasami zdarza się niektórym mówić, że czuję nieprzyjemne napięcie. <clears throat> Tak samo mówimy o energii, że nie mam dzisiaj energii, albo roznosi mnie energia, rozsadza mnie energia, mam dużo energii. <clears throat> I te zjawiska związane z energią i z napięciem są o sposobie regulowania naszego układu nerwowego w kontekście działania. W kontekście działania w rzeczywistości, w której występują pewne stresory, ale oprócz tych stresorów występuje również nasze pragnienie, nasze pragnienie względem rzeczywistości. I tym, co nas napędza do działania, co dodaje nam energii, jest nasze pragnienie, nasza chęć zdobycia czegoś, osiągnięcia czegoś, <clears throat> załatwienia jakiejś sprawy, stworzenia jakiejś okoliczności przyrody. I to pragnienie wywołuje w nas pewne napięcie, które mobilizuje nas do działania. Natomiast <clears throat> czasami odczuwamy trudność ze skontaktowaniem się z naszym pragnieniem. Trudno jest nam czasami odpowiedzieć sobie na pytanie, czego ja chcę, na co mam ochotę, albo czego bym potrzebowała, albo czego bym potrzebował. I to ograniczenie dostępu do kontaktu z naszymi pragnieniami, z naszymi chęciami skutkuje tym, że również brakuje nam energii, brakuje nam napędu, bo jeżeli nie wiemy, w jakim kierunku chcemy działać, to trudno jest nam działać, trudno jest nam mieć napęd do działania.
Skąd zatem bierze się w nas ta trudność do bycia w kontakcie z naszym pragnieniem, z naszym chceniem? Czasami jest tak, że nasza trudność z kontaktem z naszymi pragnieniami ma swoje uwarunkowania w takim stosunku naszych rodziców, naszych opiekunów w dzieciństwie do naszych pragnień, które uwarunkowało nas na to, żeby chcieć jak najmniej albo nic nie chcieć i nie sprawiać naszymi pragnieniami, naszymi potrzebami kłopotu rodzicom. Jeżeli nasi rodzice byli lękowi, albo jeżeli nasi rodzice byli przeciążeni swoimi problemami, swoimi sprawami, to dla nich nasze pragnienia były kłopotem, problemem i karcili nas niekoniecznie werbalnie i niekoniecznie wprost za to, że my byliśmy w kontakcie z naszymi pragnieniami. No i jak teraz odzyskiwać kontakt z tymi naszymi stłumionymi dziecięcymi pragnieniami? Jak oduczyć się tego, że chcieć czegoś to jest źle, albo niebezpiecznie, albo to problemy same? Nie jest łatwo, ale zachęcam do tego, żeby zacząć badać ten obszar swoich pragnień i ewentualnych naszych zahamowań w obszarze sięgania po to, czego chcemy, bo już same kierowanie naszych myśli, zadawanie sobie tego pytania, czego ja bym chciała, co jest dla mnie ważne, na co bym miała ochotę, na co bym miał ochotę, czego bym potrzebował, trochę wzmacnia nas do oswajania faktu, że my możemy czegoś chcieć, że nam wolno czegoś chcieć. Miałam wczoraj taką sytuację z końmi. Jeden z naszych koni był trenowany, zanim myśmy go nabyli, <clears throat> do wożenia dzieci. W związku z tym właściciele nauczyli tego konia, żeby nie chodził galopem, żeby nie biegał za szybko, żeby łatwo się zatrzymywał. Rozumiem, że chodziło o to, żeby zabezpieczyć dzieci przed tym, żeby koń nie poniósł, nie uciekł gdzieś i żeby to było bezpieczne. No oczywiście można dyskutować, czy to słuszne, czy to niesłuszne podejście, ale jaka jest konsekwencja tego? Konsekwencja tego jest taka, że mamy w tej chwili konia <clears throat> z zahamowanymi naturalnymi potrzebami do tego, żeby chociażby biegać radośnie po łące, żeby biegać z innymi końmi. I co ten koń robi? Ten koń <clears throat> Ma skłonność do tego, żeby potrzebę ruchu realizować wyłącznie w sytuacji ucieczki, czyli wyłącznie w sytuacji, w której <clears throat> pojawia się jakieś zagrożenie. Że jego układ nerwowy wtedy pozwala mu się ruszać. <clears throat> Jaka z tego płynie nauka? My wcale nie jesteśmy tak różni od koni. W sensie, że wszyscy mamy autonomiczny układ nerwowy i wszyscy przechodzimy jakiś trening <clears throat> względem tego, czy nasze pragnienia do <laughs> brykania radośnie po łące, biegania, cieszenia się, sięgania po coś, eksplorowania są dobre czy nie. Żeby nauczyć tego konia, że dobrze jest się cieszyć, dobrze jest korzystać ze swojego ciała, ma prawo do tego, żeby korzystać ze swojego ciała, trzeba go wytrącić z tej pewnej równowagi, w którym <clears throat> paradoksalnie przyjemność skojarzona jest z lękiem. Znaczy wówczas, kiedy pojawia się zagrożenie, pojawia się jednocześnie jakakolwiek możliwość ruchu. W związku z tym trzeba tworzyć takie sytuacje całkiem świadomie, w których w sytuacji zagrożenia będziemy zachęcali daną osobę czy dane stworzenie do tego, żeby wcale nie uciekała, tylko żeby wytrzymała pewne napięcie, jeżeli to napięcie jest do wytrzymania i żeby oswoiła jakąś sytuację. Natomiast tą osobę trzeba zmobilizować do tego, żeby zaczęła się ruszać w sposób wymuszony <coughs> początkowo. Bo wcale to nie jest naturalne dla tej istoty, dla tego konia nie jest naturalnym, żeby radośnie biegać. Jeżeli ja tą klacz zachęcę do biegu, ona przebiegnie kilka kroków i pierwsze co zrobi, to się zatrzyma. W związku z tym, żeby odblokować tą energię zablokowaną w ciele w postaci komunikatu stój, muszę ją najpierw intensywnie zastymulować do tego ruchu. Muszę każdorazowo zmobilizować ją do tego, żeby się nie zatrzymywała. Muszę zacząć ją chwalić za to, że się nie zatrzymuje, czyli muszę ją odwarunkować, <laughs> czyli muszę ją nauczyć czegoś innego, czego była uczona. I tak samo jest z nami, że nas też uwarunkowano do tego, żeby niczego nie chcieć. Nas też nagradzano na to, że niczego nie chcieliśmy. I teraz my musimy zacząć się nagradzać za to, że my czegoś chcemy. Czyli w sytuacji, kiedy mamy trudność z pozwoleniem sobie na zakup czegoś, z pozwoleniem sobie na wyjście gdzieś, z pozwoleniem sobie na jakąś aktywność, To nagródźmy się za to, <laughs> czyli nie dość, że kupmy sobie to, o czym się zastanawialiśmy, czy możemy sobie kupić, ale jeszcze dodatkowo powiedz sobie, super to zrobiłaś, naprawdę bardzo dobrze sobie kupiłaś, jeszcze sobie loda kup <laughs> w nagrodę za to, że jeszcze że sobie coś kupiłaś. Chodzi o to, żeby odczarować nas, nasz układ nerwowy, żeby odwarunkować nasz układ nerwowy, żeby na nowo ustawić porządek naszego układu nerwowego w taki sposób, w jaki on powinien działać. Ruch, aktywność, pragnienie są czymś, co powinno być <clears throat> źródłem przyjemności. Dzieci jak biegają, skaczą, cieszą się, bawią się, to robią to po to, żeby dostać wystrzał endorfin. I jeśli nie są hamowane w tej swojej aktywności, to uczą się, że posiadanie tej aktywności jest super, że to jest fajnie być szybkim, że to jest fajnie być zwinnym, że to jest fajnie się gdzieś wspinać, że to jest fajnie gdzieś iść, że to jest fajnie biegać. Jeżeli dzieci są nauczone, że bezpiecznie rodzic się czuje wtedy, kiedy dziecko siedzi i się tylko bawi klockami, albo nawet i nie to, no to wtedy to dziecko dostaje nagrodę za to, że przebywa w bezruchu. Natomiast to napięcie, które dziecku się gdzieś kumuluje, bo dziecko jest energetycznym stworzeniem, może się wyrażać w postaci wybuchów płaczu, w postaci <clears throat> awantur czy, czy kłótni, bo gdzieś ta energia <clears throat> musi być zwydatkowana. W związku z tym <clears throat> zachęcam do tego, żeby popatrzeć na kwestię energii i napięcia jako na kwestie zastanawiające. I żeby popatrzeć na siebie samego w pierwszej kolejności pod kątem tego, co się dzieje w nas, kiedy pojawia się przed nami jakieś pragnienie. Czy pojawia się jakieś napięcie związane z jednej strony z pragnieniem, z drugiej strony z poczuciem winy albo z lękiem, <clears throat> czy pojawia się intensywna pokusa, żeby coś mieć, chcieć, wziąć, bo mamy różnie w tym zakresie. <clears throat> I czasami mamy zbyt dużą impulsywność i zbyt łatwą gotowość do korzystania z naszych pragnień, dążenia do czegoś, ale czasami mamy tej energii i dążności do dostawania czegoś zbyt mało. Więc <clears throat> jeśli są Państwo <laughs> w tej kategorii osób, które mają trudność z sięganiem po coś, czego by chciały, zachęcam, żeby zaczęli się Państwo nagradzać za przejawy własnej dążności do robienia tego, na co macie ochotę. <clears throat> Z tym krótkim wnioskiem i z tą refleksją na temat tego, że energia i napięcie są przejawami pewnej walki psychicznej pomiędzy pragnieniami, a pomiędzy zasobami, które obecnie mamy. Was zostawiam w nadziei, że w kolejnym odcinku posuniemy się o kolejny kroczek naprzód do tego, żeby lepiej zrozumieć nasz układ nerwowy i móc lepiej zarządzać no chociażby swoją energią, swoim napięciem psychicznym i móc bardziej świadomie kierować swoim życiem. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia w kolejnym odcinku.